No witam Cię, widzu, dzisiaj opening 10 skrzynek stricte w CS-ie. Mamy tutaj różnojakie skrzynki, opening za około 100 zł, więc zostaw już na samym starcie łapeczkę w górę, bardzo będzie mi miło. No i słuchaj, są tutaj skrzynie snów i koszmarów, z którego w niedawnej przyszłości, kilka miesięcy temu, trafiłem swoją pierwszą, a też najlepszą kosę, można by powiedzieć, bo Butterfly'a Gamma Dopplera, także dzisiaj będziemy też polować na coś, no tu mało skrzynek dosyć, ale wiem, że to jest możliwe, żeby coś fajnego dostać. Także na początek skrzynia rewolucji, zobaczymy, czy tutaj coś dzisiaj uda się trafić. Mam nadzieję, że tutaj coś fajnego poleci. Zobaczmy, pierwsza skrzynia, niestety niebieski przedmiot. No u Gabena tutaj w CS-ie to ciężko jest coś trafić, ale może dzisiaj się odmieni delikatnie ta passa, bo trochę skrzynek już pootwierałem. Mamy niestety teka w StatTraku w stanie lekkie zużycie. Przejdźmy do następnych, to są ukąszenia węża 3 sztuki. Tutaj oprócz złotego przedmiotu jeszcze mamy Kałacha Slate'a na przykład, który też jest coś warty jako fioletowy skin. Leci niebieski również w StatTraku, także tutaj no te StatTraki do mnie się przyciągają. Co my tu mamy jeszcze w ogóle? Rękawice tutaj są do trafienia. No rękawicami też bym nie pogardził, wiadomo, że tak. Daj coś cokolwiek innego niż niebieski i będzie git. No i fioletowy. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym podziękować dzisiejszemu sponsorowi odcinka, czyli stronie g4skins. Strona do otwierania skrzynek ze skinami do CS-a. Z kodem SANTI7 otrzymujesz 5% więcej do każdego depozytu i darmową skrzynkę na start dla nowych użytkowników. Na stronie możesz otwierać skrzynki, robić kontrakty niczym w CS-ie, czy też tworzyć bitwy z innymi użytkownikami. Pamiętaj, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Użyj kodu promocyjnego SANTI7 i pochwal się na Discordzie, jakie skiny trafiłeś. Będzie git. No i fioletowy. Niestety, niestety CZ niebieska. Ostatnia ukąszenia węża. Zostawiam na sam koniec właśnie te skrzynki, które no w niedalekiej przeszłości dopisałem mi z nich szczęście, także one będą na samym końcu openingu. A i różowy blisko. StatTrak, znowu ta CZ. Mamy jeszcze tutaj gorączki, jedna skrzynia się zapodziała. W zasadzie ją kupiłem przed chwilą, bo chciałem właśnie opening 10 sztuk, brakowało mi jednej. No i zobaczmy. Niestety niebieskie, niestety niebieskie. No i słuchajcie, najlepsza skrzynka dla mnie, bo poleciał z niej Butterfly Gamma Doppler Phase 2. Jest zresztą film na kanale, zobaczymy, czy teraz będzie dawała mi szczęście ta skrzynia. Ona jest dosyć droga, ta skrzynka. Najdroższa z dzisiejszego openingu. Mamy fioletowy skin, który raczej nie jest nic warty. Otwórzmy kolejną.
I zobaczmy tym razem, co poleci. Nic, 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 niestety nic. Niestety nic. No i dwie ostatnie. Warto wierzyć do samego końca, widzowie. Warto wierzyć do samego końca. Tym razem co ujrzymy w swoim ekwipunku? Olbrzyma. Olbrzyma tablica. W testach bojowych, po testach bojowych. Ostatnia skrzyneczka. Ostatnia skrzyneczka, widzowie. Ostatnia skrzyneczka. I uwaga. Co tutaj poleci? Różowy przeleciał. Niestety leci niebieski. W zasadzie nic konkretnego dzisiaj nie trafiłem, jeśli chodzi o moje ostatnie przedmioty. Zaledwie jeden skin fioletowy, tak to same niebieskie, trochę StatTraków, ale wydaje mi się, że tutaj, kurde, nie wiem, czy z 10 zł się uzbiera w wartości tych skinów. No na opening poszło 100 parę, bo licząc jeszcze skrzynki to tak ze 130. No także dzisiaj fart nie dopisał. Drogi widzu, życzę Ci bardzo dobrego dnia, żeby wszystko, co sobie zaplanowałeś, się oczywiście spełniło. No i zapraszam Cię na filmy, które są codziennie na kanale. Narka, hej!
Nie zliczę, ile razy dałem się unieść pokusie. Chcę jeździć z tobą z Wrocka do Gdańska, kurwić się w turbusie. Dobrze wiesz, co tu się dzieje. W głowie mam to tylko cicho, pusie, pusie. Twoją nie wiem, jak to nazwać, ty to nazwij mnie jak chcesz. Przyjmę wszystko, tylko spośród tych nasty, tylko nasty. Jakbym wysłał cię do kiosku, jakbyś miał wtyki w Nestle. Powiedz, co lubisz, co lubi ona, jaki ma kolor. Czym prędzej napisz, jak będziesz sama. Wiem, jaka jesteś, gdy jesteś sama. Pozwalasz na więcej, gdy jesteś sama. Lubisz wysyłać zdjęcia, gdy jesteś sama.